W imieniu klubu Nadwiślan Rusocice z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego Nowego Roku dla zarządu, zawodników, kibiców Klubu Sportowego Nadwiślan Rusocice.
Moc prezentów i spełnienia wszystkich marzeń.
Fury ryzyka, pieniędzy Kulczyka.
Niech nadziei. Wypełnionych radością i miłością. Niech ta miłość obrodzi nam wszystkim.
Z uśmiechem na twarzy.
Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku życzy Nadwiślan Rusocice!
Życzymy także udanego Sylwestra i szczęśliwego Nowego Roku.
Witam serdecznie, chciałbym złożyć serdecznie życzenia dla wszystkich fanów, najlepszych kibiców i dla wszystkich osób angażujących się w klub Nadwiślan Rusocice.
No, a ja czekaj, bo ja tak. W imieniu całej drużyny Nadwiślan. No.